Witajcie! Zapraszam Was dzisiaj na pyszną kapustę z grzybami. Będziemy potrzebować około osiemset gram kapusty kiszonej, do tego czterdzieści gram grzybów suszonych, jedną cebulę, jedną łyżkę mąki, około trzech łyżek masła, jeden listek laurowy, trzy ziarenka ziela angielskiego i łyżeczkę kminku. Moje grzyby zalałam gorącą wodą i odstawiłam na już ponad godzinę i za chwilę postawię je na małym gazie i ugotuję do miękkości. Kapustę kiszoną, jeżeli jest kwaśna, przepłuczę na sicie. Kapustę odcedziłam, przepłukałam i teraz będę ją drobno kroić i przekładać do garnka. Do pokrojonej kapusty wlewam około półtora do dwóch kubków wody. Dodaję listek laurowy i ziarenka ziela angielskiego. Stawiam na mały ogień i będę gotowała do momentu, aż kapusta będzie mięciutka. Grzybki są już miękkie. Pokroję je teraz w paseczki, natomiast wywar z grzybów, czyli ta woda, w której one się najpierw moczyły, a potem gotowały, zostaje. Będę nią uzupełniać um, płyn, który wygotuje się e, z kapusty. Podczas gotowania kapusty tej wody, którą dolałam na początku, jest coraz mniej. Będę ją uzupełniać wywarem z grzybków, wtedy kapustka będzie miała jeszcze taki bardziej grzybowy smaczek. Teraz grzybki kroję w paseczki. Na małej patelence rozpuszczam mniej więcej dwie łyżki masła i wrzucam drobno posiekaną cebulę, którą delikatnie podsmażę tak, aby się ładnie zeszkliła. Do zeszklonej cebulki na masełku dodaję jeszcze odrobinę masła i teraz wrzucam mąkę i energicznie mieszam.
Powstanie mi zasmażka. Dodam kilka łyżek wywaru z kapusty. Do kapusty, która zmieniła swój kolor już na taki ciemniejszy, złoty, od wywaru z grzybów, dodaję moją zasmażkę oraz grzyby. Za chwilę też będę doprawiała moją kapustkę do smaku. Na koniec do kapusty dosypuję kminek. Mogę też ją delikatnie posolić, popieprzyć. To już indywidualnie do smaku każdego. I gotowe, moi drodzy. Przepyszna kapustka z grzybami, pachnąca, z kminkiem. Jest tradycyjnym, wigilijnym daniem, ale ja lubię ją również przygotowywać w inne, zwykłe dni do obiadu. Polecam ją Wam bardzo i zapraszam na mój blog anka gotuje kropka p l. Znajdziecie tam pomysły na inne ciekawe potrawy. No i oczywiście bardzo Was zapraszam i zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam Was mocno i życzę smacznego.